Trzymaj, brzuch, come on. And 2, 3, za szybko.
Nie krzycz na mnie!
To jest poważny krok, żeby wystąpić w Tańcu z Gwiazdami. Skąd taki pomysł?
Niedawno zakończyły się Igrzyska Olimpijskie w Pekinie. W tej chwili mam 3 miesiące przerwy od swojej pracy, dlatego zgodziłam się na taniec z gwiazdami. Poza tym kocham tańczyć, zawsze się chciałam nauczyć tańczyć, nigdy nie było na to czasu, żeby się wybrać na zajęcia. A teraz, kiedy mistrz może mnie nauczyć tańczyć, jeden z lepszych tańcerzy na świecie, na świecie, w Polsce, Rafał Maserak, to jestem szczęśliwa, że będę tańczyć. Mam nadzieję, tancerką nie będę, już w tym wieku na pewno nie, ale to jest zabawa.
Jak się dogadujesz właśnie ze swoim partnerem, z Maserakiem?
Z Rafałem muszę powiedzieć, że kiedy po raz pierwszy się poznaliśmy, to mi się wydawało, jakbym już go gdzieś poznała, bo świetnie, świetnie się rozumiemy.
Nawet nie wie, że ja jestem w wojsku, jestem starszą szeregową. Starsza szeregowa Sylwia Gruchała, nie śmiej się.
Myślałam, że nie będzie z tym żadnego problemu i nie miałam fanu, to się muszę przyznać szczerze, że było ciężko, ale teraz jak już widzę, kiedy moja praca owocuje, to jest coraz lepiej i coraz bardziej mi się chce.
Z jakiej jednostki jesteś?